Jakie trzeba spełnić warunki, żeby dostać ten cudowny lek?
Okej. Pierwszy warunek to musi być osoba, która nie ma HIV. Musimy o tym wiedzieć na 100%. To znaczy musimy wykonać u takiego pacjenta po pierwsze test na HIV. I to nie ten test szybki, którego okno serologiczne, przypomnę, wynosi aż 3 miesiące, tylko ten test czwartej generacji, a więc taki, którego okno serologiczne wynosi 2 tygodnie. A więc po pierwsze negatywny test na HIV. Po drugie, jest taki mit, który też krąży w społeczności osób używających PrEP-u, my mówimy o nich PrEP userzy, a więc PrEP userzy mówią często, że ten PrEP metabolizuje się przez wątrobę, to znaczy używanie go stale powoduje uszkodzenie wątroby. To jest było oczywiście nieprawda, dlatego że PrEP akurat metabolizuje się drogą nerkową, a więc żebyśmy mieli pewność, że on się metabolizuje prawidłowo, to musimy monitorować funkcję nerek. Takim wskaźnikiem, który nam pozwala na ten monitoring funkcji nerek, jest kreatynina. A więc drugim wymaganiem, jaki jest stosowany, to jest to, że pacjent musi nam się okazać aktualnym badaniem poziomu kreatyniny we krwi. To badanie na szczęście nie jest kosztowne, wobec tego pacjenci chętnie to wykonują. No i jak mamy ten ujemny HIV plus prawidłową kreatyninę, plus po trzecie pacjent chce ten PrEP używać, bo mamy kilka takich rekomendacji, przez które musimy przejść, no to taki PrEP po prostu wystawiamy, wypisujemy receptę. Wypisać receptę może każdy lekarz, w zasadzie nie ma tutaj żadnego ograniczenia, może być to każdy lekarz, który ma prawo wykonywania zawodu. Natomiast jeśli jest to recepta druga, trzecia, mówiąc krótko, kontynuowana, to taką receptę kontynuowaną może również wystawić pielęgniarka bądź pielęgniarz, jeżeli jest osobą uprawnioną do kontynuacji recept, to znaczy ukończyła studia licencjackie na kierunku pielęgniarstwo i ma takie uprawnienie do kontynuacji recept. Albo no oczywiście z magistrem pielęgniarstwa, ja jako magister pielęgniarstwa również takie recepty wystawiam, ale zaznaczam jako kontynuowane, czyli najpierw rozpoczyna lekarz, a ja dopiero po nim kolejną receptę wystawiam. Przy każdej kontynuacji również wymagamy testu na HIV i również wymagamy kreatyniny, dlatego że te parametry mogą się zmienić.